Na początek wyznaczmy trzy punkty, które należą do tego wykresu. Musimy w miejsce x podstawić na przykład liczbę zero. zero podnosimy do kwadratu i otrzymujemy wynik równy zero i to jest współrzędna y tego punktu. Następnie wstawiamy w miejsce x jedynkę i jedynkę podnosimy do kwadratu, to jest jeden i wstawiamy dwójkę. dwa do potęgi drugiej to cztery. Takie trzy punkty zaznacz w układzie współrzędnych. To jest pierwszy punkt, drugi i trzeci punkt. I przez te punkty poprowadź taką krzywą. To jest jedna część paraboli i tą część odbij teraz symetrycznie względem osi y, ponieważ przez oś y przechodzi oś symetrii tego wykresu. No więc jeżeli mamy ten punkt, to odbijamy go tutaj, jeżeli mamy ten punkt, to odbijamy go tutaj, no i rysujemy drugą część paraboli. W ten sposób otrzymujemy wykres funkcji y to się równa x kwadrat. Teraz zapiszmy współrzędne wektora, o jaki należy przesunąć wykres funkcji y to się równa x kwadrat, tak aby otrzymać taki wykres. Zobacz, ja tutaj wpiszę te współrzędne i zaraz zobaczysz, dlaczego one tak wyglądają. Tą dwójkę bierzemy stąd, minus jedynkę bierzemy stąd. Współrzędne wektora pokazują nam, w którą stronę mamy przesunąć niebieski wykres. Otóż łapiemy niebieski wykres za wierzchołek i przesuwamy go o dwie jednostki w prawo i jedną jednostkę w dół. I w ten sposób otrzymujemy wierzchołek funkcji f. W taki sam sposób przesuwamy ten punkt, dwa w prawo, jeden w dół, otrzymujemy ten punkt i jeszcze ten punkt przesuwamy o dwa w prawo, jeden w dół, otrzymujemy ten punkt. I możemy już narysować część wykresu. Pamiętajmy też o tym, że funkcja, wykres funkcji kwadratowej jest symetryczny względem prostej przechodzącej przez wierzchołek, więc drugą część po prostu odbijamy. I w ten sposób otrzymujemy wykres funkcji f od x.